Hejka, nazywam się Rembinow i będziemy tu nagrywać różne zabawki. Powiem wam, jakie głównie. Misiaczki, em, Playmobile, może też Lego Friends i em, też dużo zabawek. Bardzo dużo będziemy nagrywać. Em, no może nie tak dużo, ale będziemy nagrywać, kiedy będziemy mieli czas. Może co tydzień, ale na pewno filmy będą się pojawiały w tygodniu. Może codziennie, ale ym, zapraszamy Was na filmiki. Będą super. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Boruwa nagrywa. <laughs> Boruwa, później Wam pokażę. I kto to ta Boruwa, <laughs> jak ktoś nie wie. Ale y, ja jestem kolorowa, dlatego mnie nazwali Rembinow. Ale dobrze, to Was zapraszamy i papatki!